Jest blisko, ale jestem absolutnie przekonany, że zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Wystarczy tylko policzyć głosy, słuchajcie. Co prawda ta noc będzie nerwowa dla wszystkich w Polsce, ale jestem absolutnie przekonany, że jak policzymy głos do głosu, to zwyciężymy i wygramy, słuchajcie, na pewno! Tak się złożyło, słuchajcie, że ja się tu wychowałem. Górka Najświętszej Marii Panny zawsze przynosiła mi szczęście. Jestem absolutnie przekonany, że będzie dobrze, słuchajcie. I chcę wam powiedzieć jedno, że pomyślcie o jednym, a mianowicie 2 miesiące temu miały się odbyć wybory i wszystko miało być zadecydowane. Ale na szczęście obudziło się społeczeństwo obywatelskie, obudziliśmy się my wszyscy. I dlatego właśnie wygramy!